Istnieje Duch Święty. Nauczanie domowe, trzydziestego maja. Dzieje apostolskie, rozdział dziewiętnasty, wersety od pierwszego do ósmego. Kiedy Apollos znajdował się w Koryncie, Paweł przeszedł okolice wyżej położone. Przybył do Efezu i znalazł jakichś uczniów. Zapytał ich, czy otrzymaliście Ducha Świętego, gdy przyjęliście wiarę? A oni do niego, nawet nie słyszeliśmy, że istnieje Duch Święty. Zapytał, jaki więc chrzest przyjęliście? A oni odpowiedzieli, chrzest Janowy. Powiedział Paweł, Jan udzielał chrztu nawrócenia, przemawiając do ludu, aby uwierzyli w tego, który za nim idzie, to jest w Jezusa. Gdy to usłyszeli, przyjęli chrzest w imię Pana Jezusa. A kiedy Paweł włożył na nich ręce, Duch Święty zstąpił na nich. Mówili też językami i prorokowali. Wszystkich ich było około dwunastu mężczyzn. Następnie wszedł do synagogi i odważnie przemawiał przez trzy miesiące, rozprawiając i przekonując o Królestwie Bożym. Początek pobytu Pawła w Efezie zaowocował odkryciem, że część uczniów w ogóle nie ma świadomości co do trzeciej Bożej osoby. Byli gorliwi, podawali się za chrześcijan, a jednak ta wiedza o trzeciej Bożej osobie była niepełna. Wyraźny widać brak świadomości co do działania Ducha Świętego, a nawet powiedzielibyśmy u fundamentu był rodzaj niewiedzy, że istnieje w ogóle Duch Święty. I w związku z tym Paweł musiał cofnąć się do początków i zapytał, jaki przyjęliście chrzest? I myślę, że czasami w naszych środowiskach, w naszych parafiach trzeba by wrócić właśnie do tego pierwszego pytania. Jaki przyjęliście chrzest? Ile zdań taki statystyczny katolik jest w stanie powiedzieć o swoim chrzcie? Jaki to był chrzest? Czego on dotyczy? Jakie są jego skutki? Jak on wpływa dzisiaj na życie tego człowieka? Możemy zadać dalsze pytania. Czy przyjąłeś Ducha Świętego? Powiedzmy sobie szczerze, wielu katolików byłoby zaskoczonych. Jak to przyjąłem Ducha Świętego? I trzeba by zapytać, kiedy to się stało? A jeżeli nie wiesz o tym, no to jaki to może mieć wpływ na twoje życie? I idąc dalej, trzeba by zapytać, czy współpracujesz z natchnieniami, darami i charyzmatami Ducha Świętego? Jak to robisz?
Myślę, że święty Paweł byłby zdziwiony, tak jak był zdziwiony w Efezie, odpowiedziami, które usłyszałby dzisiaj. Warto więc dzisiaj zwrócić uwagę tylko na jeden punkt, na charyzmaty, że są, że ich obecność w Kościele jest naznaczona w Słowie Bożym, jest naznaczona w tradycji, zwłaszcza ojców Kościoła, i w nauce Kościoła. Wystarczy zacytować katechizm Kościoła katolickiego. W siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym punkcie powiedziane, że Duch Święty daje charyzmaty dla dobra ludzi i ze względu na potrzeby świata. A w związku z tym, że to jest dla dobra ludzi i ze względu na potrzeby świata, w następnym osiemsetnym punkcie możemy przeczytać, że te charyzmaty powinny być z wdzięcznością przyjęte nie tylko przez tego, kto je otrzymuje, ale przez wszystkich członków Kościoła. Tu nie ma dyskusji, czy są charyzmaty, czy ich nie ma. Nie, tu jest polecenie. Polecenie Kościoła, że przyjąć charyzmaty powinni nie tylko sami odbiorcy, ale wszyscy inni naokoło. Tu nie ma dyskusji, czy są charyzmaty. Tu jest rodzaj nakazu, aby wszyscy przyjęli. I, dodajmy, przyjęli z wdzięcznością. Zadanie więc dla ciebie. Nazwij, określ, który z charyzmatów w sobie rozpoznałeś i w jaki sposób ten charyzmat został zweryfikowany przez wspólnotę, w której żyjesz. W tym współdziałaniu z Duchem Świętym, w dziele charyzmatycznym, w tej posłudze charyzmatem, który otrzymałeś. Niech Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.